Cześć, witajcie na naszym kanale Super Koło. W dzisiejszym odcinku przeprowadzimy sobie wymiankę linki przerzutkowej w klamkomanetce lub inaczej potocznie nazwaną typu sztef. Zaczniemy sobie od z, z, zrzucenia przerzutki na sam dół, żeby linka była wyluzowana. Odkręcimy sobie wieczko, żebyśmy mieli dostęp do linki. Używamy do tego śrubokręta krzyżakowego. Najlepiej użyć takiego miniaturowego, który bardzo dobrze pasuje tutaj do tych śrubek. Wieczko sobie ściągamy wraz z śrubkami. Teraz przejdziemy sobie do tyłu. Tam sobie odkręcimy linkę przerzutki. Użyjemy sobie obcinaczek, żeby sobie odciąć koniec linki z zakuciem, żeby ją można było swobodnie przeciągnąć przez cały pancerz. Akurat w tym rowerze linka przerzutkowa jest przeprowadzana przez cały rower w pancerzu. Odkręcamy sobie. Można sobie wysunąć z przerzutki. Delikatnie pchnąć tą linkę w pancerzu, żeby sobie już przy manetce wysunęła. No i teraz w tym momencie musimy sobie tutaj wyciągnąć linkę. Ona tutaj jest w takim mocowaniu. Można sobie użyć drugiego śrubokręcika precyzyjnego, żeby z tego zaczepu linki ją tu delikatnie podważyć i wyciągnąć. I w tym momencie możemy sobie swobodnie wyciągnąć w całości starą linkę. Zwiniemy, żeby nam nie przeszkadzała nigdzie. Tak, przed założeniem nowej linki warto zawsze sobie dwie, trzy kropelki oleju jakiegoś rzadkiego, syntetycznego wprowadzić do pancerza. Ułatwi to pracę linki w pancerzu i też przy, przedłuży jej żywotność podczas eksploatacji. Oliwkę sobie tutaj wpuszczamy. Teraz jak będziemy wprowadzać e, linkę do pancerza, to ten olej zostanie w całości rozprowadzony po całym pancerzu. Rozwijamy sobie nową lineczkę. Uważać, żeby sobie ją nie pozaginać, bo każde zagięcie będzie w pancerzu powodowało dodatkowe tarcia. No i wprowadzamy sobie tutaj linkę do tego zaczepu, przeprowadzając przez zaczep i trafiając tutaj do otworu w manetce.
Patrzymy dokładnie, czy główka linki wskoczyła nam do mocowania. Tutaj jeszcze musimy pamiętać też o wskaźniku, bo wskaźnik akurat nam wyskoczył z rowka. Musimy z powrotem wskaźnik wprowadzić tu do tego rowka, żeby nam poprawnie działał i pokazywał, na którym biegu jesteśmy. No i z powrotem możemy nałożyć wieczko i przykręcić śrubki. Jedna śrubka spadła, ale już ją widzimy. Są bardzo małe, więc troszkę ciężko nimi operować. I można też je bardzo łatwo i szybko zgubić, jeśli podłoga jest czarna. Tak, teraz mamy sobie, wprowadzimy sobie linkę. Proszę bardzo. Można wykonać parę ruchów w przód i w tył, żeby ten olej się dobrze rozprowadził. Tak, mamy wsuniętą, wsuwamy pancerz do manetki i przystępujemy do montażu linki do przerzutki, wprowadzając ją przez napinacz przerzutki, wkładając koniec pancerza i przeprowadzając linkę przez trzpień mocujący. Trzeba zawsze dobrze pamiętać, z której strony linka była poprowadzona, bo niepoprawny montaż tej linki powoduje brak możliwości wyregulowania przerzutek. Dokręcamy. Nadmiar linki sobie odetniemy i zabezpieczymy zakuwką do linek. Linkę docinamy sobie z takim delikatnym nadatkiem. Z, z uwagi na to, że w przyszłości, jeśli by trzeba było wymienić jakiś element, albo przerzutkę, albo e, pancerz lub ewentualnie zdemontować przerzutkę do czyszczenia, ten nadatek umożliwi nam wykorzystania drugi raz tej samej linki. Nakładamy końcóweczkę i zaciskamy na końcu. Proszę bardzo. Trwało to niedługo, myślę, że w dosyć prosty i zrozumiały sposób to pokazaliśmy. W następnych odcinkach na pewno przejdziemy, że tak powiem, etap wyżej, czyli do regulacji poszczególnych przerzutek. A na dzisiaj dziękuję bardzo.